Teraz przedstawiam gołąbka o numerze 5289. Jest to gołąb o bardzo dziwnym ubarwieniu, jak na gołębie pocztowe.
Rodzynek.
Rodzynek, tak właśnie. To nie jest żaden mulemans. Gołąbek wywodzi się od góry. Od góry ojcem jego jest samczyk zakupiony na charytatywnej aukcji na kabinę w Opolu w zeszłym roku. To jest gołąbek od kolegów Kopytko, czyli w tym roku mistrzowie Polski w kategorii supermaraton, tak? Także gołębie dalekodystansowe i w ogóle. Od spodu matką samczyka jest samiczka, która wywodzi się też z gołębi Arie Dixtry, z tego Big Booma całego. Kupiłem ją właśnie też u kolegi Tokarczyka, z tego względu, że miał to takie najbliższe połączenia. Brat tego gołąbka obleciał cały program lotowy na WG Giewont. Ostatnio też był na tym, na aukcji tam na Giewoncie. Te gołąbki są cholernie uparte. Ciężko to zgubić. Do nich trzeba coś dokrzyżować jeszcze szybszego, żeby widzę, jakieś tam czołowe lokaty zaczęły osiągać. Ale mówię, co lot pewniak, że tak powiem. Zostawiłem sobie dwa gołąbki z drugiego lęgu u siebie do lotowania. Tak samo opędzlowały cały program lotowy. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Także polecam samczyka i zapraszam.